Jesteście gotowe, dzieci?
Nie słyszałem.
A. Cześć, z nas, a to jest Sea of Thieves, czyli symulator bycia piratem i rabowania wszystkich wokół. Uuu, miałem w tą grę zagrać już bardzo dawno, lecz teraz zagram. Podobno jest mega fajna, podobno jest super, a tu sobie wybieramy normalnie postać. Jaką by chcieliśmy być postacią? Ten za chudy, ten, ten najbardziej. Ale on wygląda jak Chińczyk z twarzy. Bardzo w to chciałem zagrać, tylko zawsze nie miałem czasu w to zagrać, albo nie miałem pieniędzy, czy coś takiego. O, ten jest fajny, tylko nie wiem, czemu on ma zamknięte oczy, ale okej, startujemy. Tak, chcę tego pirata. Strzelił w kota i w ptaka. Czyli to jest prawdziwy pirat. Myślę, dobrze, tutaj możemy sobie zagrać. Empire. No nie, my sobie chcemy tutaj zacząć. Tylko czemu on jest bez oczu? Dobra, ja go nie oceniam. Oczywiście gramy sami. <laughs> Nie mam przyjaciół. Ja mam kolegów. O, gdzie my jesteśmy? Mama! Mama! Co tu się dzieje? Duch. Duch jakiś. Co miał pętać? Och, dobra. Mamy kliknąć Q, żeby sobie coś zjeść. O, mamy akurat owocki. Mmm, bananek. O, jaki dobry. Om, nom, nom, nom.
There, you look better already.
No, z tym musimy pogadać.
Maybe even strong enough to reach the Sea of Thieves.
Gdzie są moje nogi?
<laughs> Don't look so surprised. These days they call me the Pirate Lord.
Ale jesteś łysy.
But back when I discovered this place, I was just a bold explorer like you.
Halo, szybciej, bo się widzowie niecierpliwią.
I dreamt of finding uncharted waters filled with treasures and rife with danger, where every sunrise brought a new adventure. You've been brave to make it this far. Not many do. Now you've one last crossing to make. You'll want some trusty steel at your side, though.
No. O, mamy coś zdobyć, jakiś mieczor. Dobra, weźmy se. Pyk, bierzemy. O tak, mamy miecz. Mieczura mamy. <laughs> O, o, spadaj! Spadaj! Giń! Ale go rozłożyło. Dobra. Pod X możemy sobie chować, super. A gdzie pan jesteś, król, panie duchu z tego? Z ognia. A tam jest, dobra. Ale my zanim chcę zobaczyć coś, bo fajnie się w grach pływa podobno, no to zaraz zobaczymy. O, ale realistyczne, no. Dobra, bardzo, no bo testowaliśmy, czas przyruszać na naszą przygodę bycia piratem. Jar ar.
No co tam?
There's far more to being a pirate than a blade in your hand and a love of other people's money.
Nie można go zabić.
It's about finding your way through ancient caverns by lamplight, digging up long-lost treasures, and raising a frothing great tankard of grog when you live to tell the tale.
Jak ty niby pijesz z tego, jak ty jesteś duchem? Logika.
For all that, you'll need the right equipment. You can start by taking this old shovel.
Co zrobił? Wyjął sobie z dupy łopatę.
I stowed a few belongings around here back in the day.
Dobra. Mogę mu przywalić tą łopatą?
The map will show you the way.
Nie, kopię coś. Mam łopatę A pod E. Jest faktycznie łopata, yy, mapa. <laughs> Ej, jest faktycznie coś na X. Tam. Tylko czekajcie, gdzie ja jestem na mapie? Jestem chyba na, tutaj, na środku. To tam powinno być... Mogę z nim porozmawiać o tym? Nie. Tam jest yy, to pierwsze. I tam jest ten rozwalony, czyli tam to powinno być gdzieś. No to już idziemy kopać i nasz skarb. Szybko łopata w ruch. Dobra, jesteśmy blisko naszego skarbu. Gdzieś ten skarb powinien być, gdzieś tutaj. O, patrzcie, akurat znalazłem skrzynkę. Akurat wiedziałem, gdzie ona jest, bo jestem dobrym piratem. Bo duch się niecierpliwi. Ale ktoś zakopał tą skrzynię. Weź skrzynkę. Dobrze. Mamy mu zanieść, no a może ja bym nie chciał mu dawać, bo on może mnie oszuka i zabierze mi cały skarb. Mój skarb, arr. Ja idziemy mu oddać tą, tą, tą skrzynkę, to może zrobi nam opening. Ciekawe, co nam wylosuje, może jakiegoś Dragon Lora, co? <laughs> Masz.
Ah, my old chest. Let's see if she still holds her secrets.
Moja stara skrzynka. Ciekawe, jakieś sekrety się tu chowają. No, no, powiedz mi, skoro to jest twoja skrzynka, to powinieneś wiedzieć, co się tam znajduje, nie? Open. Close. Open. No, open. I co my tu mamy? Nasze skarby, które zniknęły. Ukradłeś mi skarb. Zaraz zginiesz. O. <gasps> Patrzcie, jakie mam skarby. Mam gitarę. No, koniec. Sobie przesunąłem. Mamy mieczor i mamy pistolet.
A fine weapon should serve you well out there.
Spróbujemy go zastrzelić. Headshot. Przeżył. Dobrze. Co nas teraz finalnie? Weź coś tam pod E. Pod Q. Kompas. Wybierz cokolwiek. No dobra, wybiorę wiadro. Coś kompas.
There, now you look like a true pirate.
Pod N się zawsze pływa.
There's plenty more The sea, so why not stretch your legs and explore?
Pod N się zawsze pływa.
I'll be here when you're ready to leave.
Taka nauczka dla was, nie? Weźmy sobie lampę.
I say you're as ready as you'll ever be for what's ahead.
A teraz jesteś gotowy, żeby popłynąć do przodu, czy iść do przodu.
Allow me to show you the path.
Czemu tu nic nie słychać, a tu go słychać? Co on robi? Co robisz? Shall not pass! Jak Gandalf, co rozstąpiłeś może jak, ar jak Arka Przymierza? Co zrobił?
The shroud is beginning to part, but you have one more task before your journey continues.
Twoja przyszłość.
You may be ready to sail, but your ship still needs repairs. Go and tend to her wounds.
Mhm, mhm. Hej, ha, ha, dobra, to popłynę. A ty zostajesz tutaj? Machnął se ręką i tyle. To, to tak, ty tu zostajesz, a ja płynę. Dobra, ale które mam płynąć? Tym statkiem <laughs> mam płynąć? Przecież zanim go naprawię, to przecież wszystkie drzewa stąd musiałbym ściąć, a ja nie mam siekiery. Chyba że tym. Ale tym przecież jest też rozwalony. No dobra. Skoro... Przepraszam. Skoro każe nam się iść do statku, patrzcie, mamy nawet jakieś, jakiegoś ptaszka. Mam nadzieję, że tu nie będzie jakaś armia szkieletów, która mnie zaraz zabije. Dobrze, nikogo tu nie ma. Patrzcie, co mi się stało z masztem. Ja cię kręcę. A coś mamy zrobić? Dobra, tu coś. Uaa, jak jestem silny! Ja pierdzielę! Podnoszę mast! Ciul! Zniszczyłem wszystko, ale teraz naprawiłem. Widzicie? Ja chcę zobaczyć. A nie mam nic tutaj, tak? O, mogę otworzyć i zamknąć. Czyli mógłbym sobie tutaj <laughs> jakiegoś ptaszulka dać. Musimy coś na... O Jezu, ile tej wody jest! Tutaj coś. Wood. Mamy wziąć drewno, dobrze. O, tutaj. Jebu! <laughs> Dobra, na, kle... na super glue kleimy. Dobra, to już przyklejone. Tutaj też kleimy na super glue. W tych czasach mieli super glue, no to jest naprawdę magia. Dobra. Teraz co? Teraz mogę podnieść Q. Mam wiadro wybrać. A, iść zebrać tą wodę. No to trochę będę musiał ją zbierać. I but. I co, już tu całą wodę zebrałem? Nie, no to już coś chyba jest. Precz wodo! Dobra. Co to? Dobra, chyba wypraczałem tą wodę. Tu już coś... To <laughs> serio całą wodę zrobiłem? Ja się kręcę, jakie to jest niemożliwe. Dobra, musimy teraz unieść kotwiczę. Poczekajcie, ja muszę się napić mojego magicznego wywaru piratów. Wody. <laughs> Prosto z galonu. <laughs> Lecimy. A jeszcze maszt trzeba. I but! Dobra. I teraz płyniemy wzdłuż. Chyba tam muszę. Chyba wzdłuż musimy płynąć, ale tym się dziwnie driftuje.
Ui, pierwsza przygoda za nami, ale jestem szczęśliwy, że w końcu w to zagrałem. Ciężko się tym steruje, ale okej, dam radę. Musimy tylko popłynąć se pomiędzy tymi, tymi czymś tym, no ogniami, które on se wyczarował. Będzie spoko. Fajnie się tym pływa. Czuję, czuję, że, w, czuję, że wlata, wlatujemy na nieznane wody. Nieznane nam piratom wody. Tam się coś bardziej zaczęło jaśnić, to myślę, że tam musimy dopłynąć. Wbijamy chyba na burzę jakąś. O Jezu, co tu się dzieje? Jakieś czerwone niebo? O kurde, jakaś burza się tu roztacza, bo ja nie lubię burzy, więc proszę mi tą burzę... Oj, co to było? Coś się załadowało. Niedobrego. Dobra, wbijamy w burzę, na nieznane, na morza. Na razie tym się ciężko steruje, bo to strasznie szybko zjeżdża. Trzeba tym manewrować, driftować. Przez taką przełęcz mam przejechać, no to, no to modlę się, żebym się nie rozbił o te skały. Ej, co się tak niebo zmieniło nagle? O, i się nagle zmieniło? Dobra. Szybko driftujemy w tą stronę. Ui, ale fajnie. Dobrze, że mój komentarz to wypełnia, bo nie wiem, co by się stało. Co to za muzyczka się włączyła? Bardzo przepraszam, ale... O, o, co to za megalodon? Megalodon. O Boże, to jakaś chmura straszna, czarna. O nie, się wszystko zmieniło. Czy mnie coś zaraz pożre? Ja się boję. Boję się. Coś słyszałem. Za mną. O nie, wjeżdżam zaraz na ten. Nic nie widać przez tą szalupę. O, ty kurde. Gdzie? Gdzie? No dobrze, wszystko się zmieniło. Uff. Myślałem, że będę toczył jakąś walkę z bossem <laughs> na początku, a ja praktycznie nic nie mam. Nawet nie umiem sterować tym łajbą, ty, ty. Kuźde, wy o mnie tutaj mówią, walcz z tym potworem, kuźde. Co to za... Co to się stało? Jeszcze strzelają do mnie! Szybko! Po kule armatnie! Gdzie są kule armatnie? Tu, tu jest jedzenie. Tu, tu jest jedzenie, tu są drewna. Tu coś jest? Nie, nie chcemy tego. Jakaś muzyczka się czy czy nie, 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 nie wiem co zrobić. Ej, ja mam, to mam, harpuny. Zharpunować ich. O nie!
Strzelam do nich! Hatysz! Może coś ktoś z nich dostanie! Jaka bitwa! Hatysz! Ej, no nie, oni nie dostają. Bez jaj, ej, co ja mam zrobić? Na maszt za wejdę ich normalnie w sklepie. Hatysz! I zaraz mi łajbę rozwalam. No nie, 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 nie! Nie mogę z tego strzelać. O mój Boże! Dobra, ja z nimi nie walczę, nie ma sensu. O, ja cię kręcę, jakiś kraken ich połyka. Dobrze, że ich nie mnie. Ja, co się tu dzieje? Wszyscy chcą mnie zabić. Ja sam na nich, na cały statek, no wyście oszaleli chyba. Dobra, bo zbaczam trochę z kursu, zbaczam z kursu. Dobrze. Dobra, tu jest środek chyba. Ej, jakiś kraken ich zjadł. Mam nadzieję, że teraz nie płynie po mnie, nie? Będzie jakaś masakra. Dobra. A ta, ta, tam chyba do tej wyspy musimy dopłynąć. Chyba tak, chyba tak, chyba tak. Dobra, teraz jedziemy naprzód. Tak? Nie, no cały czas skręcam. To kiedy jest naprzód? Teraz chyba się nie skręca. Patrz, no ale... Ło, jak mi zawróciło kosmicznie. Dobra, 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 wyrównajmy, dobra. Dobra, ja tam nie chcę wbijać znowu. Nowy horyzont odkryty. No, nie cieszę się z tym horyzontem, bo jakiś kraken chciał mnie zjeść. A zjadł ich na szczęście, to bardzo dobrze. Ha, frajerzy. Co się stało? Gdzie ja jestem? Boję się, że wypadnę poza łódź. Halo? Stoję tam. Nice. Ej, bo gdzie ty płyniesz? No wyspę miałeś płynąć. Co to za czacha tam? Mam nadzieję, że to nie będzie oznaczać, że muszę się z kimś bić. Gdzieś się obudziłem. A, obudziłem się w moim najlepszym miejscu, czyli tam, gdzie się pije dużo.
That was quite the celebration.
Kurczę, o, jakaś babelka tutaj, kurde, to jakiś żul.
Nothing soothes a sore head.
No nie, to jakiś pijak, nie chcę z nim rozmawiać. Dobra, z nim sobie porozmawiamy już w kolejnym odcinku, bo mamy dwadzieścia minut, więc jeżeli byście chcieli więcej odcinków Sea of Thieves, możecie dać piętnaście łapek w górę. Jak nie będzie piętnaście łapek w górę, to też nagram spokojnie. Bardzo fajna gra, mam nadzieję, że wam się spodoba. Będzie dużo przygód, będzie dużo sterowania statkiem, będzie może jakieś funny moments. Więc do następnego odcinku może będzie, może byście chcieli, żebym z kimś nagrał może tą grę. Jeżeli tak, to piszcie w komentarzach, a do tego czasu ahoj piraci, nie, ahoj to jest witam. No to do zobaczenia, piraci moi. Dołączajcie do grupy, subskrybujcie, łapkujcie. No tutaj macie ostatnie filmy. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Cześć!